Rzym był militarną potęgą świata starożytnego. Jednak we wrześniu 9 roku naszej ery rzymskie legiony miały ponieść sromotną klęskę. Śmiertelny cios zadała im pogoda. Opuszczeni przez sojuszników, wciągnięci w pułapkę, przez 3 desperackie dni pogoda przyczyniła się do destrukcji 1/10 rzymskich sił wojskowych. Na całym świecie od zarania dziejów pogoda odgrywa wielką rolę w ludzkich losach. Dramatyczne wydarzenia w atmosferze mogą wpływać na bieg dziejów. To historia o tym, jak pogoda zmienia świat. Pogoda, która zmieniła świat. Wyobraźcie sobie, że II wojna światowa nigdy nie wybuchła. A Europa przez wiele wieków mogła cieszyć się nieprzerwanym pokojem. Być może byłoby tak, gdyby Rzymianom udało się zrealizować plany podbojów. Ich imperium obejmowało większą część Europy. Niepodbite zostały ziemie Germanów na północy. Gdyby Rzymianom udało się pokonać germańskie plemiona, być może historia kontynentu wyglądałaby inaczej. Kluczowym czynnikiem w klęsce Rzymian okazała się pogoda. 9. rok naszej ery. Rzymskie imperium wciąż powiększa swoje wpływy w Europie.
The Romans have conquered Gaul, what we call France today.
Rzymianie podbili Galię, czyli tereny dzisiejszej Francji.
Now they're heading east into what we think of as Germany.
Następnie skierowali się na wschód. Jednak germańskie plemiona okazały się trudnym przeciwnikiem.
These tribes are tough. The Romans aren't going to have it easy.
Walki trwały przez całe lato. 3 rzymskie legiony liczące ponad 20 tysięcy żołnierzy obozują daleko w głębi terytoriów germańskich plemion. Z nadejściem zimy legioniści zamierzają wrócić do warownego obozu nad Renem. Legioniści wyruszają o świcie. Nie podejrzewają, że zostaną zdziesiątkowani, zanim dotrą do celu. Siłami Rzymian dowodził Publiusz Quinctilius Varus, który z 3 legionami wyruszył na podbój Germanii. Rzymskie siły podporządkowały sobie znaczną część Europy dzięki wypraktykowanemu stylowi walki i zabójczej broni.
This is the type of sword that was used by the Roman army.
To typ miecza używanego w rzymskiej armii.
A short blade, wide, leaf shape.
Krótka, szeroka klinga w kształcie liścia.
They fought by getting close and striking a single blow.
Walczyli nim z bliskiej odległości, zadając pojedynczy cios, a rany zadane takim mieczem były śmiertelne.
And with a sword like this, a wound that deep is fatal.
It was almost like surgery.
To niemal chirurgiczna precyzja.
Step in, hit hard, and make a short fatal blow.
Krok naprzód, mocny cios i krótkie, lecz zabójcze pchnięcie. Rzymskie legiony najskuteczniej walczyły na otwartym polu. Legioniści potrafili szybko formować i zmieniać szyki, reagując na taktykę przeciwnika. Byli niepowstrzymani, jak dobrze naoliwiony mechanizm. Aż do tej chwili. Warus wyróżniał jednego ze swych dowódców, Arminiusza. Choć był on synem germańskiego wodza, jako młodzieniec wstąpił do rzymskiej armii i zdobył tam wysoką pozycję. Warus traktował go jak syna. Nie była to dobra decyzja. Warus nie wiedział, że Arminiusz planował zdradę i w sekrecie spotykał się z przedstawicielami germańskich plemion.
Arminius has marshaled several thousand Germanic tribesmen in secret.
Arminiusz w tajemnicy przeszkolił kilka tysięcy germańskich wojowników.
Arminius knows that he can't beat the Roman legions on open ground, so he plans to get them into unfavorable territory.
Wiedział, że nie pokona legionów, walcząc w otwartym polu. Postanowił wywabić Rzymian na niekorzystny dla nich teren.
A natural bottleneck here, with Kalkriese Mountain on one side and vast impenetrable bog on the other.
To naturalne zwężenie terenu pomiędzy górą Kalkriese a nieprzebytymi moczarami. Rzymianie przewyższali Germanów liczebnością, lecz wkrótce Arminiusz miał zyskać jeszcze jednego sprzymierzeńca. Początek zimy przyniósł falę zimnego powietrza z nad Atlantyku. W dniu bitwy zbierały się chmury burzowe, zwiastujące ulewny deszcz i przejmujący chłód. Dla Germanów takie burze nie były niczym wyjątkowym. W przeciwieństwie do rzymskich legionistów, przyzwyczajonych do walki latem. Rzymianie maszerowali na południe ku zimowym, warownym obozowiskom. Doszły ich jednak słuchy o buncie szerzącym się wśród plemion germańskich.
Varus is an experienced commander. He hears of an uprising in the west.
Warus był doświadczonym dowódcą. Wiedział, że szybko zgasi zarzewie buntu.
He knows if he puts it down quickly, it'll be another feather in his cap.
Będzie to jego kolejny sukces. Zmienił trasę marszu, by stawić czoło zbuntowanym plemionom. Na to liczył Arminiusz, który celowo pragnął skierować Rzymian na tę drogę.
Później opuścił legionistów i udał się na zwiady. Przyszła chwila, by przeszedł na drugą stronę. Obserwował, jak Rzymianie maszerują prosto w pułapkę. Trakt, którym maszerowały legiony, zwężał się coraz bardziej. Żołnierze z trudem przedzierali się przez las. Wąska kolumna rozciągała się na ponad 15 kilometrów. Był to fatalny błąd. Zmuszeni do walki w lesie legioniści utracili taktyczną przewagę. Germańskie plemiona były gotowe do starcia. Od tygodni Germanie budowali system szańców u podnóży góry. Szańce te miały posłużyć do otoczenia Rzymian, a także stanowić ochronę dla germańskich wojowników.
The Germanic tribes are waiting, poised to attack as the Roman army struggles through the forest.
Wojownicy czekali gotowi do ataku, gdy Rzymianie przedzierali się przez las.
When the column is far enough into the pass that it can't turn back, that's when the Germans attack.
Kiedy kolumna żołnierzy znalazła się dość głęboko w wąskim przejściu, zaatakowali.
They hit the slow-moving Roman troops. They're already exhausted.
Germanie spadli nagle na poruszające się powoli rzymskie oddziały.
They've been felling trees and building bridges in this inhospitable terrain.
Rzymianie byli wyczerpani wielogodzinnym przedzieraniem się przez niegościnne tereny. Rzymianie odpierali atak, usiłując uformować szyk obronny. Udało im się to, byli jednak otoczeni przez nieprzyjaciół w niezwykle trudnym terenie. Znaleźli się w śmiertelnej pułapce. Rzymianie ponieśli wielkie straty. W zaledwie jeden dzień Germanie rozbili 8 kohort, zabijając 4000 żołnierzy. Jednak decydującym czynnikiem okazała się pogoda. 2000 lat temu przyszłość całego kontynentu zmieniła zdrada jednego człowieka i nagła burza.
Kolumna 2000 Rzymian weszła do lasu teutoburskiego, by rozgromić zbuntowane plemiona Germanów. Przyprowadził ich tu Arminiusz, rzymski dowódca germańskiego pochodzenia, który zdradził swych towarzyszy i wprowadził ich w zasadzkę. W zaledwie jeden dzień Rzymianie stracili 4000 ludzi. Bitwa trwała 3 dni. Germanie atakowali linię obrony jednocześnie w kilku miejscach. Rzymianie od początku byli na gorszej pozycji, lecz decydującym czynnikiem okazała się pogoda.
Predicting the weather in northern Europe was a very uncertain business for the Romans, especially for those who are more used to a warmer Mediterranean climate.
Warunki pogodowe w północnej Europie musiały wydawać się bardzo trudne do przewidzenia Rzymianom, nawykłym do śródziemnomorskiego klimatu.
Now, did the Germanic tribes know that there was a storm coming? Perhaps, but they were certainly much more used to that type of weather.
Czy Germanie przeczuwali nadejście burzy? Na pewno lepiej przywykli do tego rodzaju zjawisk.
And so when the storm came in, they were much better equipped to handle it.
Trzeciego dnia, gdy pozostali przy życiu Rzymianie starali się przedrzeć przez pierścień wrogów, nastąpiła zmiana pogody. Najpierw pojawiły się grzmoty i błyskawice. Sprawiły one, że szczęście przechyliło się na stronę atakujących. Rzymianie zawsze bali się gęstych puszcz i przerażających legend o zamieszkujących je duchach. Porywisty wiatr szumiał w gałęziach. Rzymianie być może uznali, że nawet bogowie są przeciwko nim.
Storms are powerful things. A huge release of energy.
Wyobraźcie sobie gwałtowną burzę głęboko w sercu lasu.
You're in the deep forest, lightning's flashing, trees may be coming down, there's noise all around you.
Lśnienia błyskawic, być może walące się drzewa, trzask.
And if you're someone who's not familiar with that type of weather, it could be absolutely terrible.
Dla osoby nieprzyzwyczajonej do tego może być to przerażające doświadczenie. Broniącym się Rzymianom Bóg pogody wymierzył kolejny cios. Oto otworzyły się niebiosa. I pole bitwy zalały lodowate strugi deszczu. To była katastrofa. Ze względu na wąski teren legioniści nie mogli walczyć w szyku. Deszcz zalewał ich ekwipunek. Do tej pory mogli polegać na celności swych łuczników, ale cięciwy łuków były zrobione ze zwierzęcych ścięgien.
The archers were absolutely vital, and it tends to be overlooked because everybody seems to think that the Romans relied on their infantry.
Często zapomina się, że ważny element sił rzymskich stanowili łucznicy.
This is the kind of bow that was used by the Romans.
To typ łuku używanego w rzymskiej armii.
The most interesting thing is the string.
Najbardziej interesująca jest cięciwa, zrobiona ze ścięgna.
It's not actually a string, it's made of animal sinew. And this kind of bow is extremely powerful.
Tego typu łuk miał wielką siłę nośną.
The world record for a bow like this is almost a mile.
Światowy rekord strzału to niemal 1,5 kilometra.
And you can see the power that it has in it, the speed that that arrow went at, and the depth that it went into.
Widzicie, jak szybko poleciała strzała i jak głęboko się wbiła? To wyjątkowo mocne łuki.
There are enormously powerful bows here. When the sinew bowstring gets wet, the string expands and the bow loses a lot of its power.
Ale kiedy cięciwy ze ścięgien zamokną, łuk traci wiele ze swej mocy. W efekcie łucznicy stają się niemal bezużyteczni.
The effect of that is that the archers become almost useless.
W szeregach Rzymian panował powszechny zamęt, a w deszczu łuki stały się bezużyteczne. Germańscy wojownicy podchodzili coraz bliżej. Czy Rzymianie mogli uciec przed rzezią? W 9 roku naszej ery 20 tysięcy rzymskich żołnierzy walczyło o życie. Zostali wprowadzeni w zasadzkę przez zdrajcę Arminiusza. Teraz zagrażało im 15 tysięcy germańskich wojowników oraz gwałtowna burza. Grzmoty i błyskawice przerażały ich, a w deszczu ich łuki stały się bezużyteczne. Teraz nadciągnęli germańscy wojownicy z oszczepami. Pozostali przy życiu legioniści byli przemoczeni do cna. Grunt pod ich stopami zamienił się w błoto, zbroje i ekwipunek ciążyły, powalając ich na ziemię.
The Roman soldier was trained to be able to march 25 miles in a day without any problem at all, with kit that weighed as much as he did.
Żołnierz rzymski mógł bez problemu przejść dziennie 40 kilometrów, niosąc ekwipunek ważący tyle, co on sam.
When the equipment gets wet, instead of protecting you, it slows you down.
Jednak gdy ekwipunek zamókł, zamiast chronić żołnierza, spowalniał go.
You are effectively fighting huge burden.
Teraz legioniści zmagali się też z wielkim obciążeniem. Dla germańskich wojowników nie był to problem, ponieważ walczyli bez zbroi. Nie mieli zbyt dobrej ochrony, lecz za to mogli szybko się poruszać.
Podczas gdy wielka kolumna Rzymian starała się przedrzeć przez las, Germanów nic nie zatrzymywało. Ich broń nie była tak wyrafinowana, lecz równie zabójcza.
This type of sword is the kind of sword the Germans would have used.
To typ miecza, jakiego zapewne używali Germanie.
A long blade made for slashing with.
Długa klinga, odpowiednia do zadawania cięć.
This will cause horrible, big, bleeding wounds.
To ostrze powodowało straszliwe, ziejące rany. Nieprzerwany deszcz przynosił jeszcze większe zagrożenie.
The problem with the amount of rain that there was that everybody would get covered in mud.
Długotrwałe opady deszczu sprawiły, że wszystko było pokryte błotem. W błocie czyhał zaś tężec i gangrena.
In the mud is tetanus and gangrene. And if you take a cut under those conditions, you are going to die.
Każde skaleczenie w tych warunkach mogło być śmiertelne.
That's all there is to it.
Burza trwała 3 dni. Militarna potęga Rzymu runęła pod wściekłym atakiem Germanów. Zdając sobie sprawę z rozmiarów klęski, Publiusz Quinctilius Varus popełnił samobójstwo. W Rzymie cesarz August był wstrząśnięty wieściami. Nigdy wcześniej cesarstwo nie zostało tak upokorzone. Jedna burza wpłynęła na bieg historii. W 9 roku naszej ery rzymska armia poniosła straszliwą klęskę w lesie teutoburskim. 3 legiony zostały całkowicie wyrżnięte. Z rąk Germanów zginęło ponad 20 tysięcy Rzymian.
It's like many of the guerrilla wars of history, where one side simply wasn't prepared for the conditions on the ground.
Jak często w przypadku wojen partyzanckich jedna ze stron nie była przygotowana do warunków w terenie.
Think of the Americans in Vietnam or the Allies in Afghanistan.
Pomyślcie o Wietnamie lub o Afganistanie.
But this was much, much worse.
To było jednak znacznie gorsze.
In 3 days, the Roman army lost 10 times the number of troops that the Allies had lost in the last 10 years in Afghanistan.
W 3 dni rzymska armia straciła 10 razy więcej żołnierzy niż siły sprzymierzone straciły w Afganistanie przez 10 lat.
Germanie pozostawili pole bitwy nietknięte. Zabici nie zostali pogrzebani. Widok trupów miał przypominać wszystkim, że Rzym nie jest niezwyciężony. Wystawione na działanie żywiołów ciała powoli obracały się w szkielety.
6 years after the battle, the Roman commander Germanicus, the son of the emperor, returned to face Arminius.
6 lat po tej bitwie Arminiuszowi stawił czoło Germanik. Przez kilka lat ponosił straty, lecz udało mu się pogrzebać szczątki ofiar wcześniejszej klęski.
He suffered heavy losses over several years, but he was able to bury the victims of the earlier disaster.
Szczątki Rzymian pogrzebano w masowych grobach. W końcu stracone legiony zyskały spokój. Bitwa ta była punktem zwrotnym w historii Europy. Rzymianie nigdy nie podbili ziem germańskich plemion. Europa pozostała podzielona. Jednak burza sprawiła, że dwie kultury pozostały osobno. Historyk wojskowości, generał Fuller, sądzi, że następstwa bitwy w lesie teutoburskim odczuwamy do dziś. Gdyby Germania została niegdyś w pełni zromanizowana, w zachodnim świecie dominowałaby jedna kultura. Nie byłoby Karola Wielkiego, Ludwika XIV, Napoleona, cesarza Wilhelma II, ani Hitlera. To wstrząsająca myśl, że masakra spowodowana przez jedną burzę może wpływać na świat 2000 lat później, a być może także na zaistnienie II wojny światowej. Pamiętajmy, że żywioły mogą wpływać na nasze losy, a pogoda może zmieniać świat. Wersja polska, SDI Media Polska. Tekst Magdalena Zomer. Czytał Jan Czernielewski.